Witajcie. Witajcie panowie. Wczoraj nie było filmiku, także dzisiaj rehabilituję się i w sobotę taki filmik nagrywam. Kolejne piętro piątego epizodu. No już siódme. Zobaczmy, co przygotowali dla nas niemiaszki. Mhm. Oczywiście masa wrogów na dzień dobry. Czemu by nie? Nie bardzo wiem, co jest za mną w sumie. Dobrze. Czekajmy jeszcze. Nie wychylajmy się. Sami przyjdą pod nóż. No i jest strzelający patyk. Nie ma co się wychylać. Zastrzelmy tych skurwieli. Pojawił się chyba znikąd, ja pierdolę. Widzieliście to? Oj, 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 oj. Zaczęły się schody i to takie poważne. Widzieliście, ile ich tam było? Cofnijmy się, bo tutaj jest strzelający patyk. Mhm. Na razie skryjmy się w tym przedsionku, oczekując na ofiary. Chyba jak tam wyjdę, to te drzwi się otworzą. No tego się nie spodziewałem akurat, nie? Mhm. sześć procent helcika. Wyśmienicie. Zapiszmy sobie. Może znajdziemy jakąś apteczkę. Może jest tu jakieś tajne przejście? Oczywiście, że nie. A czy tutaj jest jakieś tajne przejście? Oczywiście, że nie. To jest wejście i pewnie masa, masa wrogów.
Dajcie apteczkę. Bądźcie tak dobrzy i dajcie apteczkę. Nie wiem, czy jest sens w ogóle ładować ten zapis, ale zróbmy to. Dobrze. Tutaj nie ma żadnego tajnego przejścia. Tutaj jeszcze zobaczymy. Po cichu liczę na apteczkę. Może tu napisz nam więcej szczęścia. Sprawdźmy to. Tak jak myślałem oczywiście. O sekrecie to ja mogę pomarzyć co najwyżej. Tamten gnój się schował i oczekuje mnie. No, jeszcze za pleców. Dobra, do trzech razy sztuka. Zapiszmy, no, wczytajmy sobie ten zapis. Nie ma mowy. Zapiszemy, wczytamy sobie od nowa, ja dam pauzę i tyle. Dobra. Idziemy od początku. Daję pauzę i zaraz się widzimy. Ok. Jestem tutaj, powybijałem ich wszystkich. Część z nich wyszła na zewnątrz, dlatego było łatwiej. Ale dużo więcej helta wcale nie mam. trzydzieści procent więcej. Na pewno żadnego sekretu nie będzie, ale sprawdźmy sobie tak zwanej pewności, ale przynajmniej są apteczki. Apteczki, których bronią dwa ćwoki. Ok. Z czystym sumieniem możemy zapisać. Uparcie szukam tego sekretu. Zapiszmy sobie. To co, idziemy? Aha, tutaj klucz. Idziemy z powrotem. Przeszukajmy jeszcze te ściany.
O, z tymi sekretami to też jest tutaj niezły cyrk. Nie wiem, czy tam te wszystkie już obadałem te ściany dookoła. Chyba nie. Zerknijmy. No bo naprawdę jest ciężko znaleźć cokolwiek. Już pukałem. Nic nie znalazłem. Tutaj też nic nie znajdę. Dobra. To chyba też już wszystko jest sprawdzone. Klucz. Kolejny zresztą. A nie mam, nie mam ani jednego. No niestety tak to wygląda, jak nie zna się mapy. Trzeba się... Tam jest jeszcze jeden S S-man chyba. Skurwiel. Wyłaź. Świnio. Dobra. Szukajmy tutaj jeszcze sekretu. Oczywiście nic nie ma. Zapiszmy sobie. O, jakieś zakamarki, jakiś... Jest, jest. Jest i klucz, jest i sekret. Mhm. Taki sekret, który nie jest sekretem. Chyba że ja coś źle zrobiłem. A bywały takie sekrety, gdzie po naciśnięciu jednej ściany druga już się nie otworzyła. Po prostu w odpowiedniej kolejności musieliśmy otworzyć daną, dany sekret. No dobra, tu byliśmy, teraz tu. Teraz tutaj. Ruszamy na poszukiwanie złotego klucza. Poczekamy sobie, aż wyjdą. Nie będę się tam pchał. Skurwiel. Pies cię ochronił. Przyjął na siebie kulę.
Dobra. Ruszyłem szybko, bo miałem mało helta, a to ryzyko się opłaciło, jak widzimy. Skurwysyny. To już przestaje być poważne. Tutaj są te ćwoki. I ogromna lokacja. Dobra, czyli tu się wróciliśmy. Szukamy, szukamy sekretu. Twardo, twardo do celu. Może coś jeszcze znajdziemy. Mamy jeden klucz, co pozwoli na otwarcie jednych drzwi. Ale nie bądźmy tacy i nie, za, nie poprzestańmy tylko na tym jednym kluczu. Może znajdziemy jakiś sekret jeszcze. Fajnie by, by, fajnie by było. To jest to wejście, tak? Z od drugiej strony. Nie, tu jest jakiś ślepy zaułek. I tutaj weszliśmy tędy do tego przybytku. Może gdzieś w którymś z tych drewnianych pokoików będzie coś ciekawego. No też nie, nie, nie uwierzę w to, że tu nie ma żadnego sekretu, że jest jakiś tylko fejkowy jeden i tyle. Nie róbcie sobie jaj. Za długo gram w tą grę, żeby dać się wystrychnąć na dudka. Dobra, to chyba sprawdziliśmy już, tak? Tak. Mhm. O, proszę. Dobra. Chwila cierpliwości. Zmagań ze ścianami. I zawsze coś się tam znajdzie, prawda? Bardzo mnie to cieszy, że się coś znalazło.
Jeszcze nie wszystko obadane, ale już większość, myślę, tak. Dobra, myślę, że tutaj więcej sekretów nie ma. Znaczy, myślę, pewnie nie ma, ale, ale tego nie, wie, nie jesteśmy pewni na, na sto procent. Tak czy inaczej. Zapiszmy sobie oczywiście, bo już bym zapomniał i znowu by była jaja. I lecimy do tych drzwi. Nie. A tak, tutaj. Tutaj są drzwi do, na złoty kluczyk. Otóż nie. Myślałem, że to te, te drzwi otwiera złoty kluczyk, ale to nie, to nie jest prawda. Te drzwi otwiera złoty kluczyk. Mhm, już dwóch gotowych. Ponieść śmierć. Byłaś chamie z Gestapo. Znaczy z S S. Dobrze, że zapisałem, ok. Łyk kawy. Lecimy prosto do tych drzwi. O, naprawdę dużym błędem było podnoszenie sobie poziomu trudności. Tym, jakby nie patrzeć, dodatku do gry. Jedynym sposobem na... Jednym słowem, najlepszym, najlepszą obroną jest atak. Ofensywnie skurwieli. Bez... O! Jakbym wiedział. Tam były chyba jeszcze jakieś talerzyki z jedzeniem, czy nie? Chyba tutaj były, ale ja już je wziąłem, tak? Tak czy inaczej jest tutaj złoto. Idziemy, zobaczymy, co tutaj kryje sekret. Ciekawe rzeczy. Na szczęście żadnego wroga. Okej. Dobra, oczywiście zapiszemy sobie od razu. Po tym, jak zbierzemy już całe złoto i upewnimy się, że nie ma tutaj żadnego drugiego sekretnego przejścia. Tutaj na tej ścianie nie powinno go być. Bo graniczy z tym korytarzem. Ok, zapiszmy sobie w tak dogodnym momencie i miejscu.
I lecimy dalej. Tutaj byliśmy, to tutaj nie ma sensu, myślę, iść, bo to jest tylko... Zerknijmy jeszcze pobieżnie po tych ścianach. Ale mamy już drugi kluczyk, tak więc wiemy, gdzie go użyć. I do tych drzwi też się udamy teraz właśnie. Pnijmy sobie w tą ściankę i lecimy. Lecimy do tamtych drzwi. Co nas czeka tutaj? Zapiszmy sobie jeszcze, żeby nie tracić czasu w razie ewentualnej niechybnej śmierci. Więcej was mamusia nie miała? Jest okej, dobra. Jakieś marmurowe ściany. No i zbliżamy się powolutku do bossa. Jeszcze jeden, jedno piętro i... Tego mogłem się spodziewać po poprzednim odcinku. Jeszcze jedno piętro i będzie boss. Okej. O proszę. Chwila cierpliwości, tak jak mówiłem. Obitych ścian i udało się zrobić na sto procent. Dobra, ja tu będę kończył. Dzięki za to, że oglądacie. Chyba tam jakieś jeszcze nawet nowe subskrypcje się pojawiły. Diamond, tak, Diamond, dzięki Ci za subskrypcję. Mam nadzieję, mam nadzieję, że będziesz bawił się dobrze. Na dzisiaj tyle. Dziękuję Wam jeszcze raz. Trzymajcie się i cześć.